Cześć, witam w swoim kanale. Chwilę mnie nie było, niestety nie miałem czasu nagrywać filmów. Szybki rzut oka do szklarni. Spójrzcie, jeszcze są pomidorki. Jeszcze jest kilka do zbioru, do zjedzenia. A w tym filmie chcę Wam powiedzieć kilka słów o pracach, jakie należy wykonać w listopadzie w ogrodzie. Więc jeśli ten film jest interesujący, to proszę pozostań ze mną. Zostaw łapkę w górę, skomentuj. Zapraszam również do oglądania innych filmów. I lecimy z tematem. Jako że październik był bardzo suchym miesiącem, teraz też się nie zapowiada na razie na jakieś większe opady, więc pierwszą pracą, jaką polecam Wam zrobić, to jest podlewanie roślin zimozielonych. Zimozielonych, czyli takie, które przez całą zimę mają zielone liście, czyli rododendrony, czyli wszelkiego rodzaju tuje, iglaki, krzewy ozdobne. One po prostu teraz mogą cierpieć na niedobory wody, z racji tego po prostu, że to, co już było w glebie, w większości przez nich jest wykorzystane. Jak jesteśmy już przy kwiatach ozdobnych, jeśli robiliście jakieś sadzonki lub też macie kwiaty jakieś, które rosną Wam w doniczkach, takie oto donice należy schować. Tu są akurat bukszpany. Tutaj mamy jagody, jakieś kaktusiki. Te wszystkie donice trzeba pochować. Tam mamy sadzonki hortensji również, tam z tyłu. Te sadzonki należy schować, żeby nam nie przemarzły. Teraz już się pojawiają w nocy przymrozki, więc należy już o tym zacząć myśleć, żeby je pochować do tunelu, żeby ich mróz nie uszkodził. Jak jesteśmy przy <coughs> temacie tuneli, więc jeśli macie już u Was tunel lub szklarnię pustą, to należy ją odkazić, należy ją umyć, żeby wszystkie zarodniki, patogeny wyniszczyć, żeby szklarnia była przygotowana już do przyszłego sezonu. Można oczywiście umyć szczotką całą powierzchnię, można również wypalić siarkę w środku, jednak należy pamiętać, że po siarce wszystkie te rurki, wszystkie elementy i tak będą do mycia, ponieważ po wypaleniu siarki na ściankach pozostaje osad, dym, są one okopcone i tak musimy je myć i tak. Jeśli mamy Warzywnik, tu jest jeszcze nie przekopany, ale jeśli macie już przekopany, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście jeszcze dodali tutaj kompostu i go przegrabili, przejechali glebogryzarką, a jeśli nie macie przekopany, to przed kopaniem rozsypcie obornik czy też kompost, żeby jak najbardziej wzbogacić ziemię na przyszły sezon, na przyszły rok, kiedy będziemy uprawiać warzywa. Kolejną pracą to jest sadzenie czosnku i cebuli. Tak jak mówiłem, według mnie listopad to jest najlepszy termin sadzenia właśnie tych odmian, oczywiście zimowych. O czym należy pamiętać to, że sadzimy głębiej niż letnią. No jest to spowodowane po prostu tym, żeby nam te warzywa wsadzone nie przemarzły, żeby cebula czy ząbki czosnku nam nie przemarzły, żeby uprawa się w przyszłym roku na pewno udała. Co do drzewek owocowych, to jeszcze można je sadzić. Można również sadzić jeszcze krzewy owocowe. Oczywiście z sadzeniem należy się dość śpieszyć i jeśli posadzicie, to dodatkowo należy zabezpieczyć korzenie przed przemarzaniem. I tu od razu przechodzimy do kolejnego punktu, do nawożenia drzewek owocowych. Jeśli wsadzicie młode drzewka owocowe, to możecie wkoło nich rozsypać warstwę obornika. Przez to, że rozłożycie wkoło niego w średnicy około pół metra czy też metra obornik, z każdym zimowym, jesiennym deszczem, wiosennymi roztopami śniegów składniki mineralne z obornika będą przedostawać się do gleby. Drzewko nie dość, że będzie miało zabezpieczone korzenie, również będzie dodatkowo nawożone, żeby szybciej i lepiej się przyjęło i żeby szybciej rosło. Praca, którą pokazywałem, którą omawiałem już w październiku, ale którą można jeszcze teraz wykonać, to jest cięcie malin jednorocznych, właściwie owocujących na pędach jednorocznych. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, no to macie na to ostatnią szansę. Takie cięcie ograniczy występowanie chorób wszelkiego rodzaju. Po prostu dzięki temu zabiegowi maliny będą zdrowsze, będą bardziej odporne na choroby, nie będą tak narażone również na ataki w przyszłym roku robaka, że maliny nie będą robaczywe. Jeśli sialiście poplony, tak jak tutaj jest wysiana taka mała koniczynka, można ją przekopać. Teraz to jest bardzo dobry czas na przekopywanie już poplonów.
Jeśli jak będziecie przekopywać, dosypcie tu kompostu czy też obornika. Podłoże będzie o wiele bardziej żyzne, o wiele bardziej bogate w składniki mineralne. Kompost czy też obornik dodatkowo wspomoże procesy przemiany, przerabiania się tego oto poplonu, co będzie skutkowało w przyszłym roku po prostu o wiele lepszymi właściwościami gleby. Jeżeli ktoś nie lubi liści leżących w trawniku czy też w ogrodzie, po zgrabieniu ich można je przekompostować. Kompost z liści robiłem z 2 lata temu, jest na ten temat film, jak on tam wyszedł. Tylko że ja nie robiłem go w kompostowniku, tylko w workach foliowych. Natomiast jeśli macie ich dużo, a na pewno liści wszędzie jest pod dostatkiem, liście można kompostować również na kompostowniku. Wykładamy warstwę liści, przesypujemy czy to obornikiem, czy to przerobionym już kompostem. Dosypujemy kolejną warstwę liści, znowu przekładamy obornikiem czy też kompostem, żeby po prostu te liście jak najszybciej zostały przerobione. Jeśli będziecie kompostować tradycyjnie, to starajcie się wybierać liście z drzew, które nie są porażone chorobami. Natomiast jeśli będziecie kompostować w wysokiej temperaturze, nie ma większego znaczenia, czy liście są zaatakowane chorobami. Po prostu wysoka temperatura zniszczy wszystkie patogeny i będzie taki kompost, nawet z liści zrobionych, które były zaatakowane chorobami, będzie całkowicie bezpieczny dla przyszłych warzyw, czy też innych roślin, które będziecie tym kompostem nawozić. No i <coughs> jeśli jeszcze nie wykonywaliście oprysków drzew i krzewów owocowych, to listopad to jest ostatni termin, kiedy należy to wykonać. Wykonujemy dwa opryski. Najpierw pryszczemy mocznikiem w stężeniu 5%. Następnie wykonujemy opryski miedzianem. Mocznik zabezpiecza szczególnie jabłonie przed chorobami, przed parchem jabłoni, natomiast miedzian zabezpiecza grusze, śliwy przed rdzą i innymi chorobami, które mogą dotknąć te oto drzewka. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.